Siemano mordeczki, wracam do Was z kolejną dawką na spalonej ziemi. Tym razem wstęp będzie z zapisu z live'a, streszczę co ostatnio się wydarzyło, a kolejne wyprawy na żywo postaram się dostarczać na bieżąco oraz w dużo lepszej jakości, ponieważ plik, który teraz widzicie pobrany z YouTube, wygląda naprawdę w opłakanym stanie. A więc w poprzednim odcinku udało się ukraść dwa jajka wyvern, ale niestety, kiedy zalogowałem się z powrotem do gry, okazało się, że jedno jajko wypadło mi pod ziemię, więc pozostało mi tylko jedno jajo ognistej wywerny. Polecam wam chować jajka do skrzynek, bo możecie trafić na taki sam przypadek jaki ja miałem i po prostu tego jajka już nie będziecie mieli. Także w tym momencie przygotowałem wszystko do wyklucia ognistej wywerny. Potrzebne było około piętnaście pochodni, tak żeby to jajko było naprawdę mocno nagrzane, w przeciwnym wypadku nie udałoby się go wykluć. W międzyczasie zastanawiałem się nad mlekiem, które byłoby mi potrzebne na imprint, czyli tak zwany boost dla wyvern przy dorastaniu, więc udałem się do tych dzikich skrzydlaków, żeby zdobyć mleko. Trochę to trwało, ale ostatecznie udało mi się uspać matkę i zebrać z niej potrzebne mi zasoby. Wracając do bazy, okazało się, że Marysia już nie jest Marysią, tylko zobaczcie, to jest wielka i potężna Marycha. Jeszcze tylko dodam, pod koniec odcinka będą emocje i będzie się działo. Zapraszam. Marysia czeka, żeby pokazać się światu, także nie będę przedłużał. Otwórzmy te wrota. No powiedzcie, że jest piękna. Powiedzcie, że jest jedyna w swoim rodzaju. Piękna, biała smoczyca. No powiem tak, marzył mi się kolor czerwony. Nie udało się tym razem, może kolejnym, ale i tak jestem bardzo, bardzo zadowolony. Tak samo ten design, ten jakby gradient biało-szary, taki zwęglony, mega mi się podoba. Pokażę po prostu, co ona potrafi. Przetestujmy ją od razu w boju. Nie będę, nie będę po prostu próżnował, nie będę marnował czasu, tylko zobaczcie, co ona jest takiego w stanie zademonstrować. Znajdźmy sobie pierwszą ofiarę naszej Marychy, bo to nie jest żadna Marysia, to jest Marycha potężna smoczyca. Myślę, że ta Argentavis będzie idealnym celem, także przetestujmy, co ty takiego potrafisz, Marysiu. Podpalony ogon. Argentavis nie wie, co ma ze sobą zrobić. Ten damage ognisty naprawdę jest przepotężny. On wchodzi z czasem. To jest akurat plus tego smoka ognistego. Smoka, przepraszam, od razu wywerny, bo zaraz się odezwą, że to nie jest smok, tylko wywerna.
To jest naprawdę O P. Jak wszyscy mówią, że elektryczna wywerna jest najlepsza, no to moim zdaniem można porównywać je obie, bo tak samo ta ma naprawdę super zdolność. Dzięki podpaleniu ten, ten damage, te obrażenia roz, roznoszą się w czasie, także to, że ja ją podpalę, to jest jedno, a to, że ten damage będzie siadał z każdą sekundą przez, przez jakiś tam okres, no to to robi świetną robotę. Tapejara? Żaden problem, jeden podmuch i mamy to. Także ja się będę na pewno świetnie bawił z naszym nowym nabytkiem. Trochę y, ta baza wydaje się być już niewystarczająca, także myślałem, że będzie trzeba rozbudować to towarzystwo, ale myślę, że na to jeszcze przyjdzie czas. A w dzisiejszym odcinku zajmiemy się przygotowaniami do e, wyprawy do jaskini. A żeby tam się wybrać, potrzebuję mieć naprawdę, naprawdę dobrego dinka, naprawdę jakąś dobrą kreaturę, żeby była w stanie pokonywać te wszystkie stworzenia, które tam są, żebyśmy mogli zdobyć artefakt, a następnie, może, może nie, nie w tak bliskiej przyszłości, ale żeby po prostu te artefakty pozwoliły mi odblokować dostęp do walki z bossem. I wziąłem sobie na cel, myślę, że coś niestandardowego, nie wiem, czy, czy wiele osób tak robi, lwa workowatego. Co prawda jeszcze go nie widziałem na mapie, ale myślę, że, że jestem w stanie go, gdzie, go gdzieś znaleźć. Tak samo sądziłem, że nie ma w ogóle tutaj reksów, z tym, że zapomniałem, że po prostu reksy respią się bardzo często na pustyni, a tam mnie jeszcze nie było. E, także zobaczymy. Możliwe, że tam tak samo respią się thylacoleo, czyli te lwy workowate. Ja postaram się go po prostu oswoić, e, zrobić z niego naprawdę fajnego potwora, zrobić z niego naprawdę mocnego dinka, tak żeby był w stanie bez problemu przechodzić jaskinię jedna po drugiej. Wiem, że Megaterium byłaby bardzo dobra, ale wydaje mi się, że Megaterium może się nie mieścić w jaskini, także postawmy po prostu na, na lwa. Przy okazji będę sobie sprawdzał wszystkie zrzuty, bo póki co nie miałem na to czasu, zajmowałem się wszystkim innym dookoła, a myślę, że i armor, i, i jakieś tam bronie, jakieś tam rzeczy naprawdę mogą mi się przydać w wyprawie na jaskinię. I myślę, że w kolejnym odcinku udamy się właśnie do tej jaskini, może zaliczymy jedną, może dwie, a może nawet trzy, zobaczymy, jak to szybko pójdzie. Generalnie na całej mapie chyba z tego co wiem jest sześć tych jaskini, także myślę, że to na dwa trzy odcinki sobie rozbijemy. Ale w międzyczasie wiadomo, trzeba oswajać. Tak jak, taki jak miałem plan, żeby oswoić wszystkie dynki, co do jednego to się nie zmienia. Także myślę, że niedługo wyruszymy na wyprawę po fasolę. Tak samo wyruszymy po, na wyprawę po golema, którego jeszcze nigdy nie miałem, nigdy nawet nie próbowałem go oswajać, ale myślę, że, że to może naprawdę mieć swój udział, bo planuję go zabrać na walkę z bossem. Kamienny golem, myślę, że to naprawdę może mieć swój udział w tym wszystkim. Ta kamienna zbroja powinna naprawdę bardzo dużo ciosów przyjąć, a, a całą resztą raczej zajmą się reksy, bo z tego co wiem, to reksy są najlepsze do, do pokonywania bossów, ale nie wiem, może i Marysia się wybierze. Zobaczymy, możliwe, że Marysia też będzie miała w tym wszystkim swój udział, ale trzeba ją na pewno podlevelować, także ja się zbieram Mam wszystko chyba ze sobą przygotowane, mam jakieś jedzenie, podstawowe rzeczy do oswajania. Generalnie wiem, że Florentyną byłbym w stanie w dużo łatwiejszy sposób tego lwa workowatego złapać, bo ona jest w stanie go złapać w szpony. No ale myślę, że wyprawa Marysią musi się tutaj odbyć, ona musi podlewelować. Jeszcze zobaczcie, jak ona świetnie wygląda od spodu. No, mi się bardzo podoba. Mi się, mi się bardzo podoba. Na pewno polecimy tak samo po wywernę elektryczną, bo ją tak samo chciałbym mieć, ale to myślę, że, że w późniejszej przyszłości. Na razie cieszmy się z tego, co ten smok, przepraszam, wywerna potrafi. Lecimy. Szukam tego lwa workowatego. Ja powiem wam, że tutaj nic takiego nie widzę podobnego. Cały czas mi się pojawiają karna, cały czas jakieś wilki. Jakoś, kurde, jestem trochę zniesmaczony tym wszystkim, ale no zobaczymy. Może jeszcze, może jeszcze nie zwiedziłem całej mapy. Zobaczmy sobie ten zrzut. Mam nadzieję, że nic mnie tu nie zje przy okazji. Tutaj już widzę, że wilk sobie chodzi, ale chyba, chyba mi da spokój. Na szybkości zbierzmy ten zrzut, zbierzmy wszystko, co tu jest. Zaraz zobaczymy, co dostaliśmy. Zobaczcie tą pałkę, sto dwadzieścia cztery i sto dwadzieścia trzy. Myślę, że to będzie naprawdę dobry item, kiedy już oswoimy modliszkę i będzie można ją wyposażyć w te pałki. Nie wiem, czy widzieliście, że modliszki oswojone są w stanie nosić narzędzia, którymi my się normalnie posługujemy i używać ich w naprawdę świetny sposób, zmasowany. No. Na przykład zbieranie kamienia, zbieranie drzew, zbieranie czegokolwiek, czy właśnie tak jak tymi pałkami, tymi maczugami będę w stanie usypiać inne dinki. Także to na pewno będziemy tak samo testować. Jeszcze tak samo tego nie... Mam nadzieję, że na Scorched Earth, na spalonej ziemi naprawdę dużo, dużo jeszcze przede mną i, i dużo wrażeń, nie? Którymi się będę z wami o, na pewno dzielił. Ej, jest coś. To jest lew? Powiedz, że to ty jesteś. Wylądujmy może, nie wiem, czy będę w stanie. Czy mnie coś nie zaatakuje? Kim ty jesteś? Jest! Na dziesiątym poziomie! Jest pierwszy. Tam są chyba hieny, tak? Myślałem, że może młode jakieś by były. Na dziesiątym poziomie? No, o to chodzi, nie o to chodzi. Że może pokonajmy ich, może dzięki temu zrespią się kolejne. A ja po prostu im pomogę w tym wszystkim, bo widzę, że sobie nie radzą chłopaki. W ogóle zauważyłem, że wywerna tak samo jest w stanie zbierać e, siano, słomę, sorry, nie siano, słomę. No nie jest to jakieś zawrotne tempo, ale zawsze przy okazji wracając do bazy będę w stanie... Ej, tu jest kolejny. A nie, to jest wilk. Kurde, już myślałem. Ale to w takim... Tam jest. Proszę, bądź, bądź na wysokim poziomie, proszę cię. Zaraz zobaczymy, wylądujmy. Uwaga. Ej, nie, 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 bo jeszcze go podpalę.
Weźmy sobie to. Luneta. Na dziesiątym? Co ja mam zepsute na tym serwerze? No z takimi to mi się tu nie pokazujcie nawet. A my zbierzmy sobie kolejny zrzut, tylko przy okazji jeszcze pokonajmy wszystko, co tu jest. Przy okazji levelując naszą Marysię. Tutaj kolejni przeciwnicy. No to jest totalne spustoszenie. Kurde, mam wrażenie, że możliwe, że za szybko trochę oswoiłem tą wywernę, ale kurde, po prostu miałem sposób, miałem ochotę i to po prostu zrobiłem, nie? Także jeszcze, jeszcze chwilę tutaj pokręcę. Najwyżej zrobię coś takiego, że po prostu odlecę stąd, żeby mogły zespałnić się nowe, a ja dzięki temu będę po prostu mógł wyższe, wyższe levele złapać, nie? Także za chwilę będę wracał pewnie, będziemy kontynuować, no ale póki co dwa razy dziesiąty level. No, o, a mamy coś kolejnego. Teraz dobrze nacelujmy. Kurde, trochę mnie wkurza to, że... Który? sto piętnasty, tak! Ty będziesz naszym wybrankiem. Ja bym chciał jeszcze przetestować, bo ty umiesz łapać, nie? Jest ciekawe, czy wywerna jest w stanie w ogóle złapać takiego Tylo. Jak, jeżeli jest, no to, to w sumie chyba to dobrze, że ją wziąłem zamiast Argentiwy. Ale to... O rany, on ma jeszcze młodego. Jeszcze kupę zrobił. Jestem w stanie, dobra, wypuśćmy go w takim razie. Zrobimy pułapkę, oswoimy jego, młodego złapiemy. I kto wie, może jeszcze jakieś rozmnażanie tutaj by się udało zrobić. Wlećmy sobie w takim razie tutaj gdzieś na skarpę, żeby być bezpiecznym przy tym, przy tej całej budowie. Myślę, że tutaj, jeżeli opędzluję całe to środowisko, które tutaj jest, z terrorbirdów pieprzonych, nienawidzę tych stworzeń, tyle co mi napsuły krwi, no to, to tylko jadą, póki co. czterdziesty poziom, nie ma żadnego problemu. Ugryzienie chyba nie robi takiego damage'u jak ten płomień. Płomień naprawdę jest bezlitosny dla wszystkich. To może wyczyśćmy sobie tutaj tego trochę i będę musiał złapać tego Tylo w pułapkę. Ops. Jest, siedzi. Mam nadzieję, że on nie jest w stanie wyskoczyć w sumie stamtąd. Kurde, tego nie przemyślałem, bo on się potrafi wspinać przecież. No ale nic, no. Zacznijmy, bo jak wyskoczy stamtąd, kurde. Oj, przepraszam, chyba dostałaś przypadkiem. Dobra. Po prostu spokojnie postrzelamy, zobaczymy. Prosto w dziób. Śpi. Elegancko, mamy to. Rozejrzyjmy się dookoła. Chyba tylko te Thorny Dragony tutaj chodzą. Ale wydaje mi się, że będę musiał Tutaj postawić jakieś kolce, bo boję się, że tutaj jakieś hieny przyjdą i spróbują mi przeszkodzić w moim planie oswojenia Tyli. Jeszcze sporo życia miała, także na luzie. Wrzućmy jej ugotowany primit, bo z tego co wiem, to naprawdę bardzo dużo daje. dwa tysiące trzysta H P, sto siedemdziesiąt mili, tysiąc stamin. tysiąc stamin to chyba powinien być zadowolony. Także no nie, no zobaczymy. Ja zostawiam, niech się to oswaja pięknie. Mam nadzieję, że ona narkotyku nie potrzebuje, bo nie mam żadnego przy sobie. Ale ten torpor chyba w miarę powoli schodzi. Także ja się rozejrzę, czy coś tutaj łazi. Postawiłbym kolce i polatał sobie po zrzutach, żeby już w międzyczasie mieć to wszystko gotowe. No nie mam. Niestety, ale nie mam. Jeszcze mi się gorąco zaczyna, także trzeba wracać do bazy, wziąć ze sobą jeszcze kaktus i zobaczymy. No i to trzeba naprawdę zrobić szybko. Ile ja mam? trzy tysiące metrów, kurde, sześć tysięcy. Nie wiem, w jakim tempie będę w stanie to robić, no ale zaraz zobaczymy. E, wskoczę na szybko chyba jeszcze na kangura, żeby szybko sobie zebrać ten kaktus i być bezpiecznym. Ze dwa kopnięcia myślę, że wystarczą. Jep, trzysta pięćdziesiąt, jep, czterysta, styknie. Zrzut. Strzały, siodło na raptora, którego jeszcze nie mam. I jakaś keratyna. Były kwiatki, to akurat spoko. Jakiś kryształ, chyba będę za ciężki. Mięso, dajmy to. Kaktus broad. I wracamy. Mamy Tylo, jeszcze nie nazwany. Wracamy do bazy z nim. Wymaksujemy mu level i zbieramy się do jaskini. Ale to już w następnym odcinku. Otwórzmy. Jeszcze jest, jest ruch po raz kolejny już. Zebrać, niestety. O, a jednak. Siodło na kulkę to fajnie akurat. Siodło na mantisa złote. O kurde. I na lymantrię niebieskie. Ej, wszystko mi się przyda z tego. Także ten zrzucik naprawdę przyjemny. Przyjemny zrzucik. I mamy kolejny czerwony, także lecimy od razu. Zobaczmy, co w nim. Tym razem kolejny róg. Ej, jestem coraz bliżej tego. Siodło na Rexa sześćdziesiąt jeden. O rany. Dobra, wiecie co? Wydaje mi się, że z tymi zrzutami nie ma co za bardzo e, szaleć, bo, bo po prostu strasznie długo to trwa. Jak będę miał coś po drodze, to po prostu będę otwierał. A ja jeszcze dodatkowo udam się teraz do wyvern. Ukradniemy sobie jedno jajko. Mam nadzieję, że jakieś wysokolevelowe, najlepiej elektryczne. I to jajko sobie będzie spokojnie czekało na któryś moment, żeby je wykluć, żeby nałapało dobrych imprintów, no bo ostatnio spóźniłem się z mlekiem. No to zobaczymy. Zobaczymy, jak ugoszczą taką piękną wywernę te dzikie. Do zobaczenia za chwilę.
Tam kolejna, ale świetne kolory mają. Rany, ja chcę jednego takiego, jednego mi takiego dajcie, smoczka. Wywernę, nie smoczka. Oho, chyba, chyba wpadnę w jej agro. Jeszcze nie. Kurde, chyba będzie, chyba będzie problem się tam dostać niezauważonym. No, może się to nie udać. Odratujmy tutaj trochę staminy i zaraz spróbujemy tam podlecieć. Kurczę, paka. Chyba nic z tego jednak. Zobaczmy jeszcze przez chwilę. Tu jest jakieś niebieskie. Weźmy je. Czy coś mnie goni? Chyba nie. Zgarnijmy to jajko. Kurde, tylko dobrze wyląduj. Zgarnij to. Siadaj, siadaj, siadaj. Zgarnijmy to jajko i uciekamy. Szybko, szybko, szybko. Który poziom? sto trzydziesty. Elektryczna. Uciekam! O, się szybko, uciekamy stąd. Uciekaj, Maryśka. Oddychamy, oddychamy, wszystko jest w porządku. Tylko jedna wywerna, mam połowę życia. sto trzydziesta elektryczna wywerna. Gonią mnie trzy. One będą mnie dość długo chyba goniły. Co prawda nie są w stanie mnie dogonić, bo, bo mamy taką samą prędkość. O, jedna już wszystkie odpuściły. Tak jest, to było prostsze niż myślałem, ale strasznie dużo ich było, nie? Strasznie dużo ich było, że, że strach był w ogóle pod samo jajko podlecieć. Także udało się. sto trzydzieste jajko elektrycznej wywerny. Ojeju, ale to będzie pięknie wyglądało. Tak jest. Schowajmy je i uciekamy do bazy. Dolatujemy do bazy. Myślę, że, że jak najbardziej udany dzień. Mamy dzień w tym momencie dopiero siódmy w grze. Kurde, to trochę, trochę to potrwa. Ale tak jest. Mamy kolejne jajko wywerny. Mamy progres. Weźmy sobie je w tym momencie. Te siodła sobie później przerzucę, bo póki co widzę, że będę chyba... Chyba będzie dętka za niedługo, jeżeli się nie ochłodzę. Czy tutaj jest chłodno? Stajemy sobie w tym miejscu. Także mamy sto trzydzieste jajo wywerny elektrycznej. Kiedy się wyklujemy? Póki co skupię się bardziej na jaskiniach i tak dalej, na artefaktach. Może oswoimy tego, e, rock golema, tego elementala i zobaczymy. Ja wam na razie dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Szczała!